Moi drodzy, 500 subskrypcji przekroczone. Jest to wasza zasługa, a więc ogłaszam konkurs. Pierwsze pytanie konkursowe. Dlaczego oglądasz mój kanał? To jest łatwe pytanie, a drugie pytanie już jest troszeczkę trudniejsze. W formie luzaków. Ile mam Forda Mustanga u siebie? Na odpowiedzi czekam do 19 października pod tym materiałem, krótkim filmem, zgodnie z zapowiedzią. Także zapraszam, wszystkiego dobrego. I jeszcze Wam raz bardzo dziękuję. Jesteście debeściaki. To buduje, naprawdę buduje mój kanał i zachęca do dalszej pracy. A główna nagroda to będzie model z Mini GT. Oczywiście Ford Mustang. A nad wszystkim będzie czuwał on, szefunio. Także szefuniu, przypilnuj wszystkiego, aby wszystko było ok.
A o nic się nie musicie martwić. Szefunio wszystko przypilnuje. A Ford Mustang jako nagroda to jest brylant, brylant nad brylanty. Pełne złoto. Takim nikt nie jeździ.